Bo nasze życie, choć krótkie, może będzie. No bo kto jak nie ty sam zadbasz o swe życie najlepiej. Ale chyba dzisiaj tak nie będzie, zauważam to coraz częściej. No i gdyby tutaj zależało wszystko ode mnie, niektórzy za często wymagali za dużo ode mnie. Czasem trzeba wziąć sobie od tego wszystkiego jakąś przerwę, by jutro mogło być lepiej, by po prostu mieć coś z życia i nigdy nie mieć też tutaj nic do ukrycia. Bo tak jak było kiedyś, tak jest do dzisiaj, a wszystko to co złe niech odejdzie gdzieś na zawsze. Bo dzisiaj inaczej na to wszystko patrzę. W beznadziei żyłem, dużo to przeżyłem, szedłem, nie upadałem, od dna się odbiłem, nadal walczę rymem.